Tajemnicza postać ostatnio dała mi rozkaz, który jest wręcz niemożliwy do wykonania. Muszę pokonać mojego największego wroga tym oto dirtem. Jednak miałem nadzieję, że dzisiaj jak wejdę na serwer, to otrzymam od niego jakąś pomoc w jego wykonaniu. A więc wejdźmy na serwer i zobaczmy, co tym razem nas tutaj czeka. Nic a nic? O, dobra, jest coś jednak. Coś jednak jest. Ja nie kojarzę, że to jakaś tabliczka była. Chyba że to jest ta tabliczka, ale nie, na tej tabliczce, która była na filmiku ostatnio, była napisana jedynie jedynka. On musiał tutaj być i zmienić tą tabliczkę. Co tu jest napisane? Jestem dumny. A teraz trzy kropki Pimpek? Co z Pimpkiem? Nie, dobra, czyli jednak nie przyjaciel, czy co? Czemu nagle mówi, że Pimpek? Czemu nagle zaczyna mnie straszyć? Co się mogło stać z Pimpkiem? Nie, nawet mi nie strasz. To już nie są żarty, no. Czemu on mnie straszy jakimś, że coś mogło się stać Pimpkowi? No bo nie mówi nic, pisze tylko Pimpek i tyle. Czemu ostatnio te rzeczy, które on do mnie pisze, jakoś informuje mnie, to są jakieś takie niejasne? Nagle coś ci napisze i ty masz się domyśleć, o co mu chodzi. Nie napiszę ci wprost, że chodzi o to, o to, tylko ty masz się domyślać. A przez co ja mam milion myśli na sekundę. Czy przyjaciel by tak się zachowywał? Bardzo dobre pytanie. X Y Z ostatnio oznajmił, że ja i on to przyjaciele. Jednak mimo, że podzielam to zdanie, to z tyłu głowy zawsze będę miał to wszystko, co działo się przed tym. Podejrzane tabliczki, pułapki, czy też włamania na konto. No, próbuję to zrozumieć, ale ciężko mi pojąć, że on tak nagle się zmienił. A w dodatku, kiedy teraz zaczyna mi dawać zagadki, które mają zero jakichś wskazówek. Okej, dobra. Jesteśmy tutaj przy Pimpku i co tutaj się stało? Aż się boję, dobra, wylądujmy sobie tutaj. Tutaj na spokojnie. I teraz, co się mogło stać Pimpkowi? Ja go po ostatniej akcji, gdzie go udało mi się uratować, nie miałem kiedy nawet i w sumie zapomniałem o tym, żeby go gdzieś przeprowadzić. I czy mogło mu się coś stać? Czy ktoś mu mógł coś zrobić? Takich podobnych pytań przez tą dosłownie chwilę w głowie miałem mnóstwo. No jak wiecie, albo i nie, Pimpek, o którym mowa, jest moim psem, a zarazem najlepszym przyjacielem. Więc to dlatego tak mi na nim zależy i boję się, że mogło mu coś się stać. Biorąc pod uwagę, że X Y Z raz już go porwał. Tu jest jakaś tabliczka. Nie, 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 o co chodzi? Dobra, czemu tu jest tyle skalku? Tu nie było tyle skalku. Czy X Y Z jest na serwerze, czy o co chodzi? No, ja już nie wiem, nie wiem jaką intencję są jego, ale ten skalk mnie niepokoi. Witaj. Dobra, i co, i to tyle? Dobra, lecimy tutaj do Pimpka, tutaj powinien być Pimpek, jak tutaj go zostawiałem. Halo, Pimpek? Tak, jest, jest Pimpek. Dobra, ale Pimpuś, czy tutaj coś się stało? Powiedz mi, czy coś tutaj się wydarzyło? Czy jest jakaś skrzynka, w której nic nie ma? Okej, to są te rzeczy, które ostatnio sobie otwieraliśmy. Tutaj coś? Tutaj coś było, ale nic. Dobra, o co chodzi? Czemu napisał Pimpek? Przyleciałem, a tutaj nic nie ma. W sensie coś jest, bo tej tabliczki witaj nie było. Tego na sto procent nie było. I tego skalku tyle nie było. W takim razie o co tutaj chodzi? Czemu Pimpek, Pimpek? Co się mogło stać Pimpkowi? Pimpek, no jest Pimpek, to jest ten sam. Nikt mi go nie podmienił. Nie wiem, a tu mam gdzieś się rozkopać, coś tutaj znaleźć, czy co? Dobra, wiecie co? Pójdźmy na replay moda. Ja ostatnio mało co korzystam z replay moda, a w ten sposób mógłbym więcej wiedzieć. Dobra, lecimy na replay moda zobaczyć. Miałem nadzieję, że na replay modzie znajdę odpowiedź na to wszystko, bo aktualnie, szczerze mówiąc, nic a nic nie wiem. Poleciałem tutaj, ale oprócz tabliczki z napisem witaj, nic tutaj nie ma. Dobra, jestem tutaj, w tym oto miejscu. Mamy tutaj tą tabliczkę i teraz, czy tutaj coś Gdzieś jest. Jakby jakaś tabliczka gdzieś była. Tutaj są jakieś tabliczki, ale to nie. Jakby tu gdzieś była jakaś tabliczka, no to by mi się rzuciła w oczy. Tu jest to, gdzie ja się kopałem, żeby go właśnie sprowadzić stąd jeszcze raz. Ale tu coś jest. Tu coś jest. Jakby to było. To nie jest koniec, to dopiero początek. To było ostatnio. To jakby się nie zmieniło, ale tego nie było. Tej skrzynki tutaj nie było. Dobra, czy tutaj coś jeszcze jest? Oprócz skrzynki mamy coś tutaj jeszcze? Jakaś tabliczka, coś takiego? Chyba nic tutaj nie ma. To będzie to, co... Czego mamy szukać? Dobra, wróćmy sobie na serwer. Miałem nadzieję, że to właśnie w tej skrzynce znajdę odpowiedź na tabliczkę, którą otrzymałem na samym początku. Tylko czy wy widzicie, co on dalej robi? X Y Z, jako mój przyjaciel, robi mi jakieś zagadki, których rozwiązanie nie jest takie proste. Trzeba troszkę pogłówkować, gdzie zawsze to było proste. Czy jako przyjaciel by właśnie takie coś robił? Coś tutaj mi nie pasuje. Dobra, biegniemy tutaj, biegniemy. Co tam jest? Szybko, dawaj klatę, dawaj klatę i... Totem w razie co. O co tutaj chodzi? Cały czas nie daje mi spokoju to, że jestem dumny. Z czego on może być dumny? Ta tabliczka, która była na początku. Jakby Pimpek to okej, to wiemy, że miałem tutaj polecieć, ale dumny? Z czego on jest dumny? Długo się zastanawiałem, o co mogło mu chodzić, bo naprawdę nic a nic nie przychodziło mi do głowy. Lecz przypomniało mi się coś, co miało miejsce wczoraj późnym wieczorem. Jednak do tego przejdziemy za dosłownie chwilkę. Aktualnie muszę się dowiedzieć, co kryje się w tej skrzynce. Czy jakiś skalk? Halo, coś tutaj ten? Zaraz wysadzi, czy coś? Okej, no dobra, czyli jesteśmy przyjaciółmi, nic nie wysadza, tak by wysadził. Przeważnie. Okej, i coś tutaj mamy, tak? Spoko. Chodźmy do Pimpusia. Razem z nim sobie to przeczytamy. To jest jedyny w swoim rodzaju przyjaciel. Ja wiem, że X Y Z bardzo dużo mi pomaga, ale... No, Pimpuś ma coś w sobie. Także, jako że jesteś moim przyjacielem, razem przeczytajmy to. O, zaczynamy od słów drogi przyjacielu. Tabliczka, którą widziałeś po wejściu, nie miała cię wystraszyć, ale chcę cię przygotować na każdą możliwą sytuację. Jeżeli coś się dzieje, otrzymujesz jakiś znak, lecisz i nie zastanawiasz się. Okej, jakby... jakby... Czekaj, jakby... Czekaj, co? On mnie nie chciał wystraszyć, ale przygotować na każdą sytuację. Ale co by miało się dziać? Jaka każda możliwa sytuacja? Wiecie co? Tak szczerze, mam w głowie jedną odpowiedź. A co gdyby chodziło mu o ostatnie słowa, w których to w skrócie chciał, aby mój plan zostania najgroźniejszym graczem i rozpętania istnego piekła w końcu powrócił i naprawdę się wydarzył? Wtedy łączy mi się to ze słowami, chcę cię przygotować na każdą możliwą sytuację. Dobra, te słowa jedynie mi się właśnie z tym kojarzą. To by miało sens, że on chce ten plan jakby cały czas mnie uczyć, żebym został tym najgroźniejszym graczem i rzeczywiście zrobił tutaj istne piekło. To by pasowało. Dobra, czytamy dalej. Ten pies? To nie jest zwykły pies? Czekaj, co? Czemu jest nagle zmiana tematu na psa? Jak nie jest zwykły pies? To się... To jest mój przyjaciel. Czyli no nie jest zwykły pies. Dobra, czekaj, co? Zaufaj mi. Tak jak zrobiłeś to ostatnio. No, zaufałem i chyba nic złego się nie stało. Gdy stracisz Pimpusia... Trzy kropki. Panie, czemu próbujesz mnie zagłuszyć? Dlaczego? On musi się o tym dowiedzieć? Proszę... Cisza. O czym ja się mam niby dowiedzieć? Kto kolejny raz zagłusza X, Y, Z? O czym ja mam się dowiedzieć? Co jest z tym psem nie tak? Albo co się kryje w nim jakby? Co? Okej, mamy trzecią stronę. Jedynie co mogę ci powiedzieć to... Baza. Przepraszam, nic więcej mu już nie powiem.
Zostaw mnie i kolejny raz cisza. Ej, dobra. Ktoś krzywdę robi X Y Z? Ktoś próbuje go zagłuszyć. Po czym teraz jest? Nic więcej mu już nie powiem. Zostaw mnie. Ktoś robi krzywdę X Y Z. Nie wiem. Tak jak już nieraz mówiłem, kiedy myślę, że wszystko zaczyna robić się pewne, że zaczynam całość rozumieć, to nadchodzi taki moment jak teraz, który miesza kompletnie wszystko. Nagle jest poruszony temat mojego psa, któremu, tak jak jest napisane w książce, nie może nic się stać, bo coś się wydarzy. Tylko właśnie co? I tutaj jest najważniejszy element całej tej historii, bo ktoś cały czas zabrania X Y Z mówić kluczowych słów w tej sprawie. A co jak właśnie przez tę osobę nigdy nie poznam odpowiedzi na to, kim jest i co chce X Y Z? Tak jak na początku bałem się X Y Z i wręcz żartowałem sobie z jego słów odnośnie pokoju na serwerze, odnośnie jego dobrej strony. I co gdyby rzeczywiście on nie żartował, tylko chciał mnie przed czymś przestrzec, tylko po raz kolejny nasuwa się pytanie, przed czym albo przed kim. Wiem jedynie tyle, że X Y Z dzieje się coś złego i wygląda to, jakby ktoś próbował coś mu zrobić. I sam sobie chyba potrafię odpowiedzieć, jak mogę mu pomóc. Muszę wykonać jego rozkaz. Zrobić wszystko, aby zadanie, które X Y Z uważa za niemożliwe, stało się możliwym. Nie wiem, jak to zrobię, ale pokonam mojego największego wroga Kapilota najpotężniejszym dirtem, który otrzymałem ostatnio od X Y Z. No i tutaj w końcu możemy wrócić do sytuacji, o której wam już wcześniej napomknąłem. Całość miała miejsce wczoraj późnym wieczorem. Jakby na początku wygląda to niewinnie, spokojnie, bo podlatuję sobie do Kapilota, jak i Jakuba, którzy właśnie są na serwerze.
Ej, dobra, bratku, ale gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz?
No poczekajcie, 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 poczekajcie.
Ej, zaczekaj, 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 Tozo, zaczekaj.
Ale chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
No poczekajcie, no.
Czekaj, czekaj.
No chodź tu,
Ja mam, ja mam, ale ja mam kilka
No
tłumacz się.
pytań.
ale możemy na odległość gadać.
Chodź.
No i od tego momentu zaczęło się robić delikatnie dziwnie. Jakby tak, ja od początku jak widziałem Kapilota, to chciałem po prostu wykonać rozkaz od X Y Z. Ale nie pomyślałem, że sam Kapilot również chce mi coś zrobić i nie do końca coś dobrego. No.
Ale ty tak chcesz? Gdzie,
Bratku. O, cześć, co to?
gdzie ty jesteś?
O ty, <laughs> a ty, o, kolego!
<laughs>
Gonili oni mnie we dwójkę i cały czas chcieli o czymś porozmawiać. Co wy chcecie?
Ej, kumplu, ja bym chciał się zapytać o jedną rzecz.
No ale to możemy na odległość.
Ja bym chciał się zapytać o jedną...
Ale my możemy na odległość pogadać, po co tak?
Nie, ja bym chciał się zapytać o jedną rzecz.
No.
Skąd ty masz te wszystkie fanty?
O, czemu pytasz?
No, po prostu pytam.
No powodzi mi się, no.
No, nie, <laughs> powodzi mi się, no, no i palisz wrota jeszcze. No co za menel.
No.
Halo, bratku.
No, no, o co ci chodzi, bo nie wiem, o czym mówisz.
No nie, no.
Koledzy, no.
Oszaleję.
Co chcecie? Bo ja się was boję, was dwójka jest. Nie wiem, co wy co macie za intencje do mnie.
No ale żadnych intencji nie mamy.
Z mieczem do mnie podchodzisz, z łapami.
No bo jakoś tak w ostatnim czasie mam wrażenie, że się zakumplowałeś z tym twoim oprawcą.
No. Ja się z czymś, z kimś zakumplowałem? Nie. Musiałem lekko zlewczo odpowiadać na te pytania, bo jakby w sumie czemu mam odpowiadać na to? Jest to tylko i wyłącznie mój przyjaciel i to tylko i wyłącznie mnie powinno to interesować. I żebyście zrozumieli też w pełni moje stanowisko. Mimo że wcześniej mówiłem, że z żadnym z graczy nie jestem przyjacielem, tylko wrogiem, to do Jakuba podchodziłem bez żadnej agresji. Nie miałem żadnych zamiarów czegoś mu robić. Za to moim celem był Kapilot, który to sam z siebie rzucił się na mnie.
Nie no, ty się tłumacz, ty się tłumacz.
No, od czego mam się tłumaczyć?
No wy w końcu aferkowicze czy kumple?
Ej, skąd ty masz Mace'a? Skąd ty masz znowu Mace'a?
Ej, on ma Mace'a?
Ej, ty, ty!
Kolego!
Nie, nie mam totemu! O,
Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze?
Ej.
o.
Zadymę? Ten, tego?
Nie, to...
Ej, ty jesteś opętany. Skąd ty masz Mace'a?
Słuchaj.
Zmartwychwstałem, że tak powiem. Co wy chcecie? O czym chcecie gadać?
Słuchaj, tu... Y, ja oglądałem twój film dzisiejszy.
Bo tu to mnie kolega z łapami.
Nie, za, zaraz, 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 kolego.
Pandy na odległość.
Skąd ty...
Aha! Ty tak chcesz, tak chcesz, tak? Okej.
Nie no, bratku, zostaw młodego na razie.
Nie.
Dobra, dawaj.
Ej, no.
Oła! Nie! A kolega, kolega z Y Z nie nauczył cię jeszcze strzelać tym? Bo trzeba trafiać jeszcze Mace'em. Dawaj, dawaj go, dawaj go. Słuchaj, nam się za bardzo nie podoba, że ty tak z nim sobie cały czas żyjesz. Oła!
Oj, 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 oj.
Brawo, brawo. Totem, totem, totem poszedł.
Dobra, jazda, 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 jazda.
Zaufajcie mi, walka ta nie była dla mnie prosta. I opanowanie jakichś emocji czy też stresu nie było takie łatwe. Stąd też wynikało to moje częste gubienie się. Działałem po prostu spontanicznie.
Dawaj,
O, co jest?
Oho!
Cofnij, cofnij, cofnij.
O jo!
Oła! O, oła, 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 totem poszedł.
Ale przygrzmociłem!
Ale to boli!
I żebyście zrozumieli, czemu też biłem Jakuba. Jakby miałem wrażenie, że próbuje mnie on powstrzymać przed pokonaniem Kapilota. Chyba że w trakcie walki źle to zrozumiałem i miał on co do mnie inne plany.
Wiesz, że oddasz teraz to, oddasz to wszystko.
Ja oddam?
No. A dzisiaj co, mnie dirtem zabić?
A co cię to interesuje?
Mnie to interesuje. Ostatnio u mojej pandy byłeś? Masz szczęście, że jej czasem nie dotknąłeś tam. Oła, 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 oła.
Oj, oj.
Ole sączy.
Ja tutaj tylko na sekundę. Wiem, że cały czas ponad siedemdziesiąt dwa procent osób nie subskrybuje tego kanału, a ja tworzę dla was filmy codziennie. Także poświęć tą sekundę i zostaw tego suba, a nie pożałujesz.
Nie wiem, nie wiem, sperełkował gdzieś tam w las.
Koledzy, dlaczego wy mnie teraz bijecie?
Nie no, hozot, hozot, coś jest nie tete, coś jest nie tete.
Co?
Ej.
Skąd ty to wszystko masz?
Mówię, pan dał.
Ty niby to tracisz, teraz nagle zyskujesz.
Pan dał.
A to teraz pan jest, tak?
O co chodzi z panem? Było to rzucane totalnie losowo, ale jak się teraz tak zastanawiam, to kontroluje on moje ruchy, najwidoczniej jest silniejszy ode mnie i zarazem chce mi pomóc w planie zrobienia istnego piekła na Rebornie. Więc wydaje mi się, że jak najbardziej mogę go nazywać przyjacielem, jak i panem, który to dał mi rozkaz, aby pokonać mojego największego wroga.
O, cofnij, cofnij, dobra.
Ooo!
Oła, oła. Nie, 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 nie. Jest, jest dobrze, jest dobrze.
Czułem, że Kapilot jest już na wyczerpaniu i tylko dosłownie chwila i uda mi się go pokonać.
Ale jak ty mi... Ej, bo mi set zaraz padnie.
Czemu to przez tarczę nie działa? Co jest?
<laughs> Tego nie wiesz, co, bratku?
Przecież...
Ole mi zniszczył już tarczę!
A, to jest... O! No to właśnie niszczy niesamowicie tarczę.
No, co jest?
Dawaj.
O!
O, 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 o.
I tu uciekasz.
Nie, nie, muszę cofnąć, ja muszę cofnąć.
Ole ci zasadził, nie?
Jak mu set nie pęka? Już, już mam końcówkę seta.
No, nie wiadomo co mu dał, nie? O pierdziele. Nie, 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 co jest?
Kolego! <laughs> Chodź tu.
Nie, nie.
Oj!
Dobrze. Ja muszę cofnąć, muszę cofnąć.
Nie, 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 nie.
Byłbym przyjacielem, bym coś powiedział, ale... Aj!
Co byś powiedział?
Że jeden hit i byś padł, bo to temu nie miałem. Czy tylko mi się wydaje, czy rzeczywiście Kapilot jakiś taki zbyt pewny był? Bo nagle zniknął, po czym chwilę później zjawił się i zaczął mnie dalej bić. A gdzie, gdzie kolega? Gdzie twój kolega, ty?
A tu.
Tu?
A chodź.
No to chodź.
A jestem. A może nie Mace'em? Oła, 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 oła.
O, może miejscem jednak.
A ty czasem go nie spaliłeś?
No wiesz, to gdzie był i gdzie jest, to... No nieważne. A czemu ty tak uciekasz? Dostajesz kilka hitów i zawijasz. Jak to się dzieje?
Oła, oła, oła.
Oj! Ojej, oj, ale podskakujesz pięknie jak na Jump City! I w trakcie całej tej walki miała miejsce kolejna rozmowa odnośnie X, Y, Z. Wygląda na to, że gracze Reborna boją się go. Czy tylko mi się tak wydaje?
Była równowaga, hozot, była równowaga, a ten twój dziwny przyjaciel...
I jest dalej! No jak? Jest dalej! Was jest dwóch, ja jestem jeden.
W jaki sposób?
Was jest dwóch, jestem jeden.
Nie. Jak ty jesteś jeden?
No właśnie, właśnie nie, was też jest dwóch, w tym sęk. W tym sęk.
Ale nie pomaga mi aktualnie.
Tego nie wiem, właśnie tego nie wiem.
No jak mi pomaga? <clears throat> Oła, o, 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 nie, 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 nie.
Ooo! Oj, oj! Pan byłby dumny. A może jest?
Wiesz co? Dobrze, to zaraz zobaczymy jeszcze. Tak chcesz się bawić?
A ty już zawijasz?
Mi set już pęka.
Mm. W sumie musiałem zadać jedno ważne pytanie, bo nie dawało mi to spokoju. A wy, a wy od kiedy nagle sojusz, sojusznicy jesteście?
Nie od nigdy, ale...
Nie no, nie jesteśmy sojusznicy, tylko... E, e, co jest?
Wow, ale siadło wy... Pięknie to było! Nie miałem zamiaru latać aktualnie za Jakubem. Ja dostałem rozkaz o pokonaniu Kapilota, także to na nim musiałem się skupić.
Ja pierdzielę.
O, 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 Jezus, Jakub, pomóż, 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 pomóż.
Sorry, nie, nie ma szans.
Zginę, zginę.
Nie ma
Zginę,
Tak, tak,
szans.
Jakub, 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 Jakub.
tak, tak.
Ja nie mam seta, ja nie, nie pomogę ci.
Zginę, ale on mnie zabudował.
Nie pomogę.
Kolego, gdzie uciekasz?
Nie pomogę ci.
Uj, to chcę zrobić?
Jakub, Jakub, zginę, nie mam seta.
Może razem tutaj posiedzimy w tej wodzie?
Jakub, Jakub, proszę cię, pomóż mi, teraz. O!
O! Tak!
Stój, oddam wszystko, oddam wszystko, oddam co chcesz, stój, nie bij mnie, nie bij mnie.
To oddaj serce, oddaj serce.
<clears throat> Mam, mam w enderchestie, mam w enderchestie, dam ci.
Ale to co teraz masz?
Nie, nie. Jakub, Jakub.
Co się stało z pandą? Gdzie jest panda? O, może panda!
Nie, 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 nie.
O!
Nie, proszę cię, zostaw, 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 zostaw ją, zostaw ją.
Zerowanko pandy?
Proszę, ja ci nie wziąłem pimpka. Nie wziąłem ci pimpka.
W trakcie jakimś dziwnym trafem do tego miejsca wszedł również Jakub. Nie wiem, jaki miał cel, ale ja w całym tym stresie, mając w głowie tylko jeden plan, aby pokonać Kapilota, zacząłem go po prostu bić. Możliwe, że bałem się, że uratuje on Kapilota, a mój plan runie w gruzach.
Jakub, wypuść mnie stąd, wypuść mnie.
Co ty mi tu, koledze, pomagasz?
Ej, ej!
Co wy nagle sojusznicy jesteście?
Nie, nie.
Tak?
Dawaj go, dawaj go, Jakub, teraz, teraz mamy szansę.
No nie mamy żadnych szans, co ty gadasz w ogóle?
Dawaj, dawaj go. Tak, dawaj go.
Pal wrotę stamtąd! Pal wrotę!
O, dawaj. Dobra, bo mi set, naprawdę mi set, set mi, set mi pada, Jakub, set mi pada.
O, Jesus.
O, o. Dobra, zdążę, zdążę.
I mimo że Kapilot uciekł, to zaufajcie mi, że to nie jest wcale koniec. Jednak dosłownie na chwilę wróćmy do tego, co działo się dzisiaj rano. Kiedy to właśnie po wejściu na serwer ujrzałem tabliczkę z napisem Pimpek. Dobra, stwierdziłem, że to jest idealne miejsce dla Pimpusia. Nie ma co go gdzieś w podziemiach trzymać. Tak, postanowiłem, że przeniosę go do innego i zarazem bardziej bezpiecznego miejsca. Nie mogłem ryzykować, że ktoś odnajdzie tajną bazę i coś mu zrobi. Tutaj na spokojnie będzie miał dach nad głową, nic mu się nie stanie. Także Pimpusia szybko lecę do bazy. I żebyście nie zgubili wątku, to mowa tutaj o bazie, która była zapisana w książce. Na ten moment miałem dwie opcje. Pierwsza i druga baza, którą wręczył mi X Y Z. Mowa tutaj chyba tylko i wyłącznie o mojej bazie, którą otrzymałem od X Y Z. Chyba nic innego nie ma na myśli, no jakby mogę pierw polecieć do tej pierwszej bazy, którą otrzymałem, a później polecimy do tej drugiej, żeby bez sensu nie wracać. Tylko co mnie tam czeka? To jest dla mnie najbardziej stresujące, że ja nie wiem, on mi dzisiaj daje takie wskazówki, że ja nie wiem. Mam gdzieś lecieć, ale powodu mi nie poda. To jest niepokojące. Zaczyna to iść w złym kierunku. Bo to od ostatnio jakoś tak się zaczęło dziać. Dokładnie. Mimo że traktuję go jako przyjaciela i ufam mu, to jakoś czuję niepokój w takich sytuacjach, bo te zagadki zawierają coraz to mniej wskazówek. Dobra, jesteśmy teraz blisko tej tutaj bazy, która jest tutaj. Dobra, wskoczmy sobie z totemem i zobaczmy, czy tutaj coś jest. Czy coś się zmieniło? Jak wiemy, teraz musimy patrzeć w wszystkie miejsca, bo on nawet tabliczki zmienia. To nie, to też było, było, również było, też było. I tutaj też nic nie ma. Czyli zostaje nam tylko i wyłącznie baza, którą otrzymaliśmy od niego. Tą drugą. Także lecimy w to miejsce i zobaczymy, co tam będzie. Opanowała mnie jakaś niepewność, bo za każdym razem, kiedy mam gdzieś lecieć, to nie wiem, czego mam się spodziewać. Dobra, jesteśmy tutaj i teraz tutaj gdzieś było to wejście. Tutaj mamy sobie zrobione to wejście takie. I teraz chwila prawdy, czy my tutaj coś mamy? Dobra, wystarczy, że wlecimy po prostu tutaj. Okej, weźmy sobie jedzonko, zjedzmy. I czy coś tutaj się zmieniło? Rozejrzałem się po bazie i nic szczególnego nie zauważyłem. Jednak po czasie za to przybyło coś, czego tutaj nie było. Co to jest za miejsce? O co w tym chodzi? Dobra. Ajajajajajajaj, to idzie w złym kierunku, to idzie w złym kierunku. Coraz dziwniejsze to wszystko się dzieje. Ale dobra, weźmy, otwórzmy tą...
Co? Jakiś... Jakiś shulker box. Shulker box? Ej, dobra, co? Ani razu nie było żadnego shulkera. To w ten sposób, tak? Czekaj, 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 czekaj. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Czemu on nie mógł tego dać tutaj? Ja myślałem, że on jakieś itemy mi dał, czy coś. Aha, tu coś napisane jest, dobra. Tak jak powiedziałem ostatnio. Nie mogę ci więcej pomóc na ten moment. Dopóki na to nie zasłużysz. Cały czas najwidoczniej rozchodzi się tutaj o rozkaz. Dopóki go nie wykonam, X, Y, Z mi nie pomoże. Więc tak jak często mówił mi on sam, czas tyka. I tutaj również jest tak samo. Zapewne myślałeś, że przygotowałem do ciebie jakąś kolejną niespodziankę, jednak po prostu nie mogę. Dopóki twój największy wróg... Trzy kropki. Dopóki on nie zobaczy tego, że ja pokonałem Kapilota tym dirtem, co dla mnie jest praktycznie niemożliwe, tak jak to pisał ostatnio, to on nie będzie mi pomagał. W takim razie jesteśmy przyjaciółmi, czy nie jesteśmy przyjaciółmi? Jak to na ten moment wygląda? I zanim przejdziemy do najważniejszego i zarazem najdziwniejszego fragmentu tej książki, to dosłownie na sekundę wróćmy do wczorajszego wieczoru, bo miało wtedy miejsce coś jeszcze. Ale dobra, ja się tylko zapytam, co się nagle stało, że wy nagle sojusznicy jesteście?
O tak.
No właśnie nic, nie jesteśmy sojusznicy, ja chciałem po prostu pogadać, a ty bez sensu zacząłeś go atakować.
No to ja chcę, ja chcę dalej. Nie, nie, on mnie zaczął atakować, on mnie zaczął bić.
Kiedy?
No zaczął mi bić.
Nie, na górce ty pierwszy zacząłeś atakować.
O ty! O ty ko... Dobra.
To jest za tajną bazę.
Tak jest, dobra. No, no to panda, no to panda leci.
To jest za tajną bazę. Nie, nie, Jakub, pomóż mi. On nie może nic zrobić pandzie.
Sorry, no nie, nie, nie.
Panda albo ty, panda albo ty.
Jakub, Jakub, on nie może nic zrobić pandzie.
W, tak, w takie konflikty nie będę się pchał.
Nie, Jakub, proszę cię.
Tak, chcesz to? Chcesz? Chcesz na, pe- na pewno?
Zostaw pandę, zostaw pandę.
Tak jesteś, tak?
Panda, panda musi żyć. O!
I pyk!
Ła, ła.
Totemiku nie mamy, taka bieda piszy, ojojoj. Kompletnie nie rozumiem tego ruchu ze strony Kapilota z wysadzeniem zestawu Lego, ale nie mogłem wtedy się tym przejmować, bo miałem jeden cel, pokonać go.
Dobra, to lecimy do Pimpka w takim bądź razie, co? Myślisz, że nie będzie z Pimpek? To patrz, to patrz, to lecimy do niego.
No to chodź ze mną, chodź. Tak, lecimy? No to chodź, polecimy.
Bo ja ci chyba nie mówiłem, nie? Co ja ostatnio odkryłem?
Dobra, no to panda szybciej, panda pierwsza, tak?
A bo jeszcze się...
Chcesz pandę stracić?
Wiesz, że jak stracę pandę, to straci Pimpka.
Czy jednak się wracasz?
Wiem, gdzie jest Pimpek.
Ja chciałem z wami pogadać, tylko ty mnie zacząłeś bić.
Dobra, to lecą Lego.
Kapilot cały czas próbował mnie w jakiś sposób nastraszyć, za to ja stwierdziłem, że uspokoję się na chwilę i porozmawiam z Jakubem. Jakub, ja z tobą porozmawiam, ja mam wywalone mnie, chodź tu, jak chcesz porozmawiać, to chodź.
Który byku? To chodź. Chodź ze mną,
No dobra.
Nie, z tobą, z tobą, z tobą nie chcę, z tobą nie chcę, odejdź stąd.
chodź do, chodź, chodź do domku Blankiego, tam gdzie miejsce... Nie, jest, ja zbudowałem specjalne miejsce do rozmów, chodź.
Dobra, ja, chcia, ja chcę wyjaśnić jedną podstawową rzecz i nie chcę teraz się tłuc z nikim ani nic.
Mhm. Okej.
Jedna podstawowa rzecz. Skąd? No skąd to się dzieje? No, no jakby, no nie wiem, siedem milionów znaków.
Mhm.
Czemu nagle wy jesteście kumplami?
Jakby to jest zagadka, której sam ja nawet nie wiem.
Jakby
Jakby ciężko jakkolwiek było mi odpowiedzieć na to pytanie. Mimo że tak jak mówiłem, chciałem porozmawiać z Jakubem, to temat X Y Z traktuję bardziej olewczo i nie chciałbym odpowiadać na te pytania. I mimo że nie udało mi się pokonać na ten moment Kapilota, to spokojnie. Do tego tematu jeszcze wrócimy, bo mam plan. Za to wróćmy teraz do niepokojących słów, które to były jeszcze zawarte w książce. Nie zostanie pokonany z najpotężniejszego Dirta, nie otrzymasz żadnej pomocy ode mnie. Mój przyjacielu, uśmieszek. Czyli jesteśmy dalej przyjaciółmi?
Ale on mi dał po prostu teraz warunek. Okej, czyli ja mam po prostu teraz w jak najszybszym tempie pokonać Kapilota. Co tu jeszcze mamy? Ale powiem ci tylko jedno. Obserwuję każdy twój krok. Nawet jeżeli mnie nie widzisz, ja jestem. Pomocy? On tutaj jest? Ja, jakim cudem? Czekaj, czekaj, po kolei. Obserwuję każdy twój krok, nawet jeżeli mnie nie widzisz, ja jestem. Jak? Przecież tu nikogo nie ma. Dobra, to jest dziwne. Ale jeszcze dziwniejsze jest to. Pomocy, on tutaj jest. I mamy kolejną stronę. Dobra, o co tutaj chodzi? Chce mi coś zrobić? Mnóstwo wykrzykników. Przyjacielu, śpiesz się, bo to jest jedyny ratunek. Cisza. X, Y, Z.